Siemano, dzisiaj moja opinia na temat Whoopa, którego noszę już 20 dni, więc tak naprawdę nie za długo, ale po kolei przygotowałem sobie mały schemat, według którego chcę wam opowiedzieć o tym wszystkim, sorry. Co, jak, gdzie, po co, dlaczego, czy warto, czy nie warto, więc zacznijmy. Na samym początku, co skłoniło mnie w ogóle do tego, żeby wypróbować tą opaskę? Oczywiście ja używam Polara i chciałem sprawdzić Whoopa, którego tak wszyscy testowali. Jakie były moje pierwsze wrażenia? Pięknie zapakowane, ładna opaska, wygląda na bardzo, bardzo elegancką, solidne wykonanie, proste ładowanie i to jest super. Co do wygody, na pewno jest super, jest ładnie wygląda, więc się raz, że dobrze prezentuje na ręce i w ogóle praktycznie nie widzę, nawet zakładając ją pod rękawicę MMA, było to w ogóle nieproblematyczne. Odnośnie funkcjonalności opaski i tych wszystkich rzeczy. Jakie funkcje uważam, że najbardziej przydatne i czy któraś mnie szczególnie zaskoczyła? Na pewno i zdolność do monitorowania parametrów życia, tak? Czyli tętna spoczynkowego w HRV, ilość oddechów, temperatury skóry, jej zdolność do zapisywania różnych rutyn i też analizowania tych rutyn w kontekście jakichś tam zmian właśnie w układzie nerwowym. To jest coś, co uważam, trzeba zwrócić uwagę i oddać Whoopowi, że to robi bardzo dobrze. I właśnie dla osób, które chcą po prostu monitorować to, w jakim stanie jest ich ciało, to jest super narzędzie. Jeżeli chodzi o to, jakie te pomiary wykonuję, to to, co powiedziałem. Whoop bada również, mierzy oczywiście ilość kalorii, ale robi to w sposób badziewny, robi w sposób do dupy i tych kalorii jest na pewno za mało. Mi nawet przy dwóch treningach, które monitorowałem, pokazywało, że tych kalorii jest poniżej 2000, więc to jest niemożliwe i niewiarygodne. Więc jeżeli chodzi o obliczenie kalorii, robi to badziewnie, ale takie parametry jak właśnie aktywność, jak tętno, załóżmy do drugiej, trzeciej strefy, mierzy bardzo fajnie. Na pewno bardzo jest rozbudowany interfejs, można tam wpisywać totalnie wszystkie aktywności od jogi, medytacji, pływania, oddychania. Bardzo fajnie, bardzo fajny jest tracker, bardzo ładnie pokazuje mapę GPS-u i to są fajne rzeczy, więc dla osób, które po prostu są aktywne, chcą monitorować swoje zdrowie, swoją aktywność, uważam, że to jest fajne rozwiązanie. Ta opaska monitoruje, robi to dobrze, ale dla osób w sporcie zawodowym uważam, że jest po prostu słaba. Teraz co dalej? Czy opaska pomogła mi w jakichś konkretnych aspektach życia coś poprawić, zmienić? Na pewno zwracałem zwracać uwagę, że wcześniejsza kolacja powoduje, że mój sen jest lepszy, jeszcze bardziej, aczkolwiek o tym wiedziałem. I to jest bardzo fajne, bo tam można zapisywać sobie, codziennie rano wstajesz i możesz wypełnić taki notes, gdzie zapisujesz, co robiłeś przed snem, albo co robiłeś cały poprzedni dzień, o której zjadłeś kolację, kiedy założyłeś okulary blokujące światło, kiedy odłożyłeś telefon, więc to jest bardzo fajne i bardzo, bardzo przydatne.
Czy zmieniła moje życie? W ogóle go nie zmieniło. Mało tego, teraz jestem zajechany trochę i postanowiłem zrzucić i Polara, i opaskę i mieć to w dupie, co tam się pokazuje, po prostu odpocząć. Dobra, jeżeli chodzi o technologię i aplikację. Jak oceniam integrację opaski z aplikacją? Jest to świetne, interfejs jest bardzo intuicyjny, jest po angielsku, ale jest to zajebiście zrobione. Opaska na pewno dostarcza mnóstwa informacji takich praktycznych, nie? Tak jak mówię, dla osób po prostu chcących zadbać o swoje zdrowie i dla osób chcących mieć więcej informacji na temat swojego zdrowia, jest to super narzędzie, mocno polecam. Opaska jest turbo nowoczesnym narzędziem, monitoruje mnóstwo rzeczy. Czy odpowiada moim potrzebom? Zdecydowanie nie, bo ja jestem w sporcie zawodowym i te pomiary są po prostu niedokładne w sporcie odnośnie samego wydatkowania kalorii, bo odnośnie monitorowania stanu mojego ciała jak najbardziej tak, ale no nie jest to urządzenie kompleksowe. Czy poleciłbym tą opaskę swoim fanom lub znajomym? Poleciłbym, ale nie tym ze sportu zawodowego. Poleciłbym to osobom, które dużo pracują, dużo robią, ludziom w biznesie, części moich klientów, ale tacy, którzy na przykład nie robią sportów walki, sportów kontaktowych, bo wtedy to działa po prostu średnio, ale do monitorowania tego, w jakim stanie znajduje się Twoje ciało w kontekście, w odpowiedzi na jakieś tam bodźce, jak najbardziej tak. W mojej ocenie Whoopowi brakuje tego, żeby mieć opaskę na klatę do monitorowania tętna, tak jak ma Garmin czy Polar. To jest największy błąd, deficyt i to jest totalnie do dupy. Czy planuję kontynuować opaskę? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że odeślę ją po miesiącu, ponieważ jest to kolejny bajer, który gdzieś tam wysyła jakieś sygnały. Nie potrzebuję tego. Planuję raczej zainwestować w lepszy zegarek Polara lub Garmina, który będzie kompatybilny z opaską na klatę, która będzie dużo lepiej monitorować moje wydatki energetyczne w kontekście treningowym, tak? Ja największy problem zauważyłem w Whoopie z tym, że po prostu jak wchodziłem w czwartą, piątą strefę, to on nie rejestrował tych stref, nie wiedział w ogóle, że tam jestem i wydawało mu się, że mnie tam nie ma, a ja tam byłem i na przykład umierałem, miałem tętno 215, on pokazał, miałem 180, więc to jest patologia i to tak nie powinno działać. Co jeszcze na temat opaski? Jeżeli jesteście osobami, które chcą spróbować Whoopa, to zostawiam Wam tutaj w opisie tego filmu link. Możecie sobie go wziąć na miesiąc totalnie za friko i przetestować, ocenić samemu, ponieważ moja ocena, no ja jestem w sporcie zawodowym, jest zapewne trochę inna niż osoby, która po prostu jest aktywna fizycznie i chce zadbać o swoje zdrowie, więc zostawiam Wam linka, z którego będziecie mogli sobie na miesiąc za darmo skorzystać z tej opaski Whoop.
Co mogę jeszcze powiedzieć na ten temat? Wydaje mi się, że zegarek Polara czy Garmina będą to lepsze rozwiązania, będą bardziej kompleksowe i dostarczają też super wiadomości o układzie nerwowym, o stanie Twojego ciała i dodatkowo są kompatybilne z opaskami, tak? Czyli możemy dużo lepiej monitorować realnie to, jak nasze ciało pracuje. To też pewnie powoduje jakieś zmiany potem w analizowaniu tego, bo jak na moim Whoopie on nie kuma tego, bo ja już przestałem go zakładać na treningi, a on nie wie, że ja trenuję 2 razy dziennie, to pewnie pokazuje nieco inne wartości. Nie? Polar o tym wie, bo trenuje w opasce Polara. Pewnie zapytacie, czy polecam Wam tą opaskę. Generalnie polecam, spróbujcie sobie, możecie ją wziąć za darmo, nic to nie kosztuje. Chociaż nie wiem, czy tam chyba nie trzeba jakiejś opłaty 10 euro wrzucić, ale no nie jest to... Urządzenie jest w subskrypcji, tak? Kosztuje jakieś tam 260 euro na rok. Można płacić miesięcznie, co 3 miesiące rocznie. Uważam, że warto spróbować. Na pewno jest fajne to, że ona jest po prostu elegancka, nie? Fajnie wygląda. Ja bym zostawił sobie po prostu tylko tego, bo mi się podoba na ręce. No i pokazuje naprawdę ciekawe, ciekawe dane. Mnie tylko wkurwia to, że nie jest kompatybilna, nie ocenia dobrze tego, jak ja trenuję, nie łapie wszystkich stref i tak dalej. Opaska też bardzo mocno uczy się tego, kim jesteś, tak? Ona po chwili jakby sama wykrywa aktywności, ale nie wykrywa ich też tak turbo dokładnie. Zacząłem jeszcze mówić chwilę wcześniej o tym, że są akcesoria do opaski, jak spodenki, do których można włożyć czytnik i on niby ma lepiej liczyć kalorie i oceniać tętno. No niestety w moim przypadku to tak nie działało. Jak mam być szczery, jestem trochę zawiedziony tym Whoopem. Jestem nawet bardzo zawiedziony Whoopem. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało wrzucajcie je w komentarzach, a ja odpowiem i zastanowię się, co jeszcze Wam mogę powiedzieć na temat Whoopa. Na pewno fajne jest to, że jest dość, widać, że to jest wytrzymały produkt, na pewno ładowanie jest dość przyjemne, bateria trzyma długo, interfejs tej aplikacji jest zajebiście przejrzysty, jest tam mnóstwo danych, mnóstwo rzeczy, które można wprowadzać. Dla mnie jako dla Michała Sobiecha lepszy jest kompatybilny z opaską na klatę mierzącą tętno zegarek. Po prostu ładny i elegancki. Więc dzięki, że zobaczyliście ten film. Jeżeli chcecie, to macie na dole tego linka do Whoopika, a ja idę odpoczywać.